Istnieje specyficzna roślina, którą nauczono nas gardzić. Przez 10 tysięcy lat podtrzymywała imperia, ubierała armię i leczyła umysły, gdy żadne inne lekarstwo nie pomagało. Jednak w niecałe stulecie nazwaliśmy ją jedzeniem dla biedoty i pozwoliliśmy jej zniknąć z naszych talerzy. A jednak ukryta w jej miąższu leży tajemnica, na którą czekał ludzki mózg. Cząsteczka, którą współczesna medycyna sprzedaje teraz w butelkach, choć natura kiedyś swobodnie uprawiała ją w każdym ogrodzie. To jest historia bobu, zapomnianego lekarstwa, które zlekceważyliśmy jako coś zwykłego. Historia tej rośliny zaczyna się nie w laboratorium, lecz w grobowcu w Galilei w Izraelu, w stanowisku archeologicznym datowanym na 8500 roku przed naszą erą. W glinianych naczyniach, które pozostały zapieczętowane przez 10 tysiącleci, leżały nasiona bobu, doskonale zachowane. Naukowcy w 2015 roku datowali je metodą węglową i stwierdzili, że po 10 tysięcy latach nadal były zdolne do kiełkowania. Ludzie, którzy je przechowywali, byli jednymi z pierwszych rolników ludzkości. Nie mieli języka pisanego, narzędzi metalowych ani garncarstwa, ale rozumieli coś, o czym my zapomnieliśmy. W krainie, gdzie przetrwanie oznaczało dokładny wybór tego, co zasadzić najpierw, wybrali bób przed zbożem. To nie były zwykłe nasiona. To było lekarstwo przebrane za jedzenie. Każdy bób zawierał do 0,5% L-dopa. Jest to ta sama cząsteczka, którą firmy farmaceutyczne syntetyzują dziś do leczenia choroby Parkinsona, depresji i niedoboru dopaminy. To jest związek, który sprawia, że czujemy się zmotywowani, żywi i trzeźwi umysłowo, a rósł swobodnie w glebie. Z Galilei bób podbił starożytny świat. W epoce brązu pojawił się jednocześnie w Hiszpanii, Grecji i Szwajcarii. Była to globalna sieć lecznicza na długo przed statkami, drogami czy imperiami. Starożytni Egipcjanie umieszczali go w grobowcach jako pokarm na życie pozagrobowe. Rzymianie jedli go na festiwalach ku czci zmarłych, wierząc, że bób ma moc komunikowania się między światami. Nie mylili się co do jego mocy, po prostu nie mieli współczesnego języka dla neuroprzekaźników. Kiedy umysł ogarnęła ciemność, kiedy zima kradła kolor życiu, albo kiedy żołnierze maszerowali zbyt długo i nic nie czuli, bób ich przywracał do życia. Rzymscy lekarze przepisywali go na melancholię, a średniowieczni zielarze nazywali go fasolą równowagi. Nauka w końcu nadrobiła zaległości w 1913 roku. Biochemik Markus Guggenheim po raz pierwszy wyizolował L-dopa z wicia faba, czyli bobu. Nie miał pojęcia, że ekstrahuje jedną z najpotężniejszych cząsteczek w chemii mózgu. Dopiero w 1938 roku naukowcy odkryli, że L-dopa przekształca się bezpośrednio w dopaminę w ludzkim mózgu. Przemysł farmaceutyczny zwrócił na to uwagę i w ciągu dziesięcioleci syntetyczna L-dopa stała się złotym standardem w leczeniu choroby Parkinsona.
Ale bób, który dał początek lekowi, został zapomniany. Wtedy zaczęło się wymazywanie. Do XVIII wieku, gdy Europa stała się bogatsza, mięso i nabiał zastąpiły bób. Bób stał się jedzeniem dla chłopów. Były postrzegane jako oznaka ubóstwa, a nie mądrości. W Wielkiej Brytanii, gdzie bób karmił ludność przez 5000 lat, zniknął z kuchni niemal z dnia na dzień, sprowadzony do paszy dla zwierząt. Ale bób, jak cała zapomniana wiedza, nie znika. On czeka. Na początku XXI wieku świat stanął w obliczu kryzysu umysłowego. Wskaźniki depresji rosły, a diagnozy choroby Parkinsona podwoiły się. Mózg zmagał się. Lekarze przepisywali leki zmieniające poziom dopaminy w rekordowych ilościach, ale pacjenci zaczęli pytać, czy istnieje inna droga. W 2005 roku naukowcy zaczęli testować zapomniane lekarstwo w porównaniu z lekiem syntetycznym. Wyniki były zaskakujące. Świeży bób podnosił poziom lewodopy w osoczu w stopniu porównywalnym do standardowych dawek leków, ale efekty utrzymywały się dłużej. Pacjenci zgłaszali wydłużone okresy on, te godziny, gdy ruch jest płynny, a umysł jasny. Współczesna neuronauka ujawniła dlaczego. L-dopa przekracza barierę krew-mózg, co udaje się nielicznym cząsteczkom. Po dostaniu się do środka przekształca się bezpośrednio w dopaminę, zalewając wyczerpane szlaki neuronalne neuroprzekaźnikiem, którego pragnie mózg. Dotyczy to nie tylko choroby Parkinsona. Dopamina odpowiada za motywację, skupienie i nagradzanie. Kiedy poziom dopaminy spada, pojawia się depresja. Ostatnie badania wiążą nawet stan zapalny w płacie czołowym, kluczowy czynnik depresji, z niedoborem dopaminy. Bób, który karmił starożytnych, może być kluczem do leczenia współczesnego umysłu. Ale aby odzyskać tę moc, musimy na nowo nauczyć się go uprawiać. Musimy otworzyć zaginiony podręcznik uprawy bobu. W przeciwieństwie do współczesnych upraw, ta roślina nie chce być rozpieszczana, chce pracować. Pierwszą tajemnicą jest odporność na mróz. Podczas gdy współcześni ogrodnicy czekają na ciepłą pogodę, bób wymaga zimna. Jeśli ziemia nie jest zamarznięta na stałe, czyli powyżej minus 10 Celsjusza, wysiej je teraz. Posadź je w środku zimy i wciśnij duże nasiona na głębokość 2 cali. Są zimowymi wojownikami. Podczas gdy reszta ogrodu śpi, budują potężny system korzeniowy, gotowy do startu w momencie powrotu słońca. Drugą tajemnicą jest silnik azotowy. Starożytni rolnicy sadzili bób nie tylko dla jedzenia, sadzili go, aby uzdrowić glebę. Bób jest rośliną wiążącą azot. Jego korzenie goszczą bakterie, które wyciągają azot z powietrza i wiążą go w ziemi. Nie wymaga nawozu, ponieważ tworzy własny. Każda uprawa, którą zasadzisz po bobie, czy to pomidory, kukurydza czy dynia, będzie rosła większa, ponieważ bób był tam pierwszy. Trzecią tajemnicą jest uszczypnięcie.
To jest zapomniana technika starych ogrodników wiejskich. Późną wiosną roślina rośnie wysoko, ale ma jednego wroga, mszycę, która uwielbia miękkie wierzchołki pędów. Rozwiązanie jest bezwzględne i genialne. Kiedy pierwsze strąki pojawią się nisko na roślinie, po prostu uszczypnij kilka górnych cali wzrostu. To usuwa cel dla szkodników. Co ważniejsze, zmusza to energię rośliny do kierowania się w dół, z dala od liści, w stronę pęcznienia strąków, koncentrując zbiory. A kiedy nadejdą żniwa, musimy oduczyć się, jak je jeść. Stygmat jedzenia chłopskiego dał nam gotowane, rozmiękłe, szare ziarna. To nie jest prawdziwy bób. Zebrane młode są słodkie i delikatne. Historycy kulinarni przypominają nam, że starożytni nie wygotowywali z nich życia, piekli je. Chipsy z bobu pieczone w piekarniku z oliwą z oliwek, kuminem i solą morską aż do uzyskania złotego koloru tworzą wysokobiałkową, zwiększającą dopaminę przekąskę. Albo spróbuj zielonego złota, blanszowanego bobu zmiksowanego z czosnkiem i kolendrą. To jest biodostępne lekarstwo.
Ale jest pewne ostrzeżenie.
Starożytna mądrość zawsze szanuje moc. Bób nie jest dla każdego. Stan genetyczny zwany niedoborem G6PD, powszechny w populacjach śródziemnomorskich i afrykańskich, sprawia, że ten bób jest dla niektórych niebezpieczny. Dla nich wywołuje fawizm, rozpad czerwonych krwinek. Dlatego Pitagoras zabronił swoim uczniom ich spożywania. Wiedział, że są wystarczająco potężne, by leczyć, ale także wystarczająco potężne, by szkodzić. Dla osób z niedoborem unikanie jest absolutne. Dla reszty z nas są darem. Dziś nauka dogania to, co wiedzieli starożytni. Naukowcy NASA badają bób jako czołowego kandydata do misji na Marsa. Są wysokobiałkowe, wiążą azot i poprawiają morale astronautów w ciemnej przestrzeni kosmicznej. Uniwersytety w całej Europie identyfikują bioaktywne związki w bobie, które mogą chronić przed neurodegeneracją.
Być może najbardziej radykalne ponowne odkrycie jest takie.
Mózg nigdy nie miał być karmiony przez fabryki. Przez 10 tysięcy lat ludzie jedli pokarmy, które naturalnie wspierały produkcję dopaminy. Następnie w ciągu jednego stulecia zastąpiliśmy je przetworzoną żywnością pozbawioną związków, których potrzebują nasze neurony. Depresja, ADHD i mgła mózgowa to nie tylko choroby, to wiadomości. Mózg prosi o to, czego przestaliśmy mu dostarczać. A odpowiedź wciąż rośnie w ziemi. Bób, który ubierał królów epoki brązu, karmił rzymskich żołnierzy i utrzymywał średniowiecznych chłopów podczas głodu, nigdy nie przestał oferować swoich darów. Po prostu czekał, aż sobie przypomnimy. Ta wiedza nie zaginęła, czeka, aż ją odzyskamy.
Jeśli ta historia zmieniła sposób, w jaki patrzysz na skromne rośliny w swoim ogrodzie, proszę zasubskrybuj i polub kanał. Odkopujemy historię i naturalną mądrość, którą współczesny świat próbował pogrzebać. Pomóż nam zasiać nasiona dla lepszej przyszłości. Kolejny skarbiec zapomnianych skarbów otworzy się bardzo niedługo.